Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o nowych dwóch zapachach marki Bi-es, które powstały przy współpracy Dominika Rupińskiego. Otóż Dominik jest młodym youtuberem, nagrywa różne challenge, czyli różne wyzwania. Jest to kanał przede wszystkim rozrywkowy dla młodzieży. Jest to bardzo sympatyczny młody człowiek. Jego znakiem rozpoznawczym jest po prostu wata cukrowa, którą też na swoim kanale testuje, który chyba także wyprodukował ze współpracy z jakąś marką produkt tej owej waty cukrowej. I teraz po bodajże 2 latach, przez tę pandemię wszystko to się wydłużyło, powstały te dwa nowe zapachy. Są to zapachy uniseksowe. Jest to pojemność 50 ml, ale tak naprawdę wyglądają one trochę na mniejsze i są takie, bym powiedziała, bardzo słodkie. Nawet w swoim wyglądzie, w swoim wzorze. Zabrakło mi <laughs> słów. Jak widzicie, kartoniki są też w tych kolorach, takich pastelowych, różowym i niebieskim, które właśnie łączą się w ten sposób, pokazując watę cukrową. Mamy tutaj podpis, autograf Dominika. Na każdym opakowaniu z tyłu jest piramida zapachowa i w środku również mamy bardzo słodkie wykończenie, które właśnie też pragnął właśnie umieścić Dominik. Jest tutaj też wzór waty cukrowej. Jeśli chodzi o właśnie flakoniki, są bardzo słodkie, takie bym powiedziała, dziewczęce tak naprawdę. Otóż zaczniemy od zapachu Blue. Są to wody toaletowe 50 ml, dostępne w supermarkecie, ale myślę, że też na różnych innych stronach będzie można je zakupić. Myślę, że te zapachy obecnie są dość kontrowersyjne, bo czytałam wiele opinii, z którymi mogę się zgodzić lub im zaprzeczyć. Ale tak naprawdę wyrażę tutaj swoją opinię na temat tych dwóch zapachów. Zapach Blue znajduje się tutaj w nutach głowy masło shea, w sercu czekolada, wata cukrowa, jeżyna, w bazie zaś wanilia, cukier i piżmo. Testowałam te zapachy i jestem zdziwiona, bo ten zapach bardzo długo się utrzymuje. Ponad 5 godzin utrzymywał się na mojej skórze. Jest tutaj zapach dla mnie przede wszystkim waty cukrowej. Mimo to, że gdzieś tam jeżyna się przeplata, to zostaje jednak ta wata cukrowa i może stąd się biorą takie opinie, że ten zapach po prostu śmierdzi. Ja już te zapachy takie typowo słodkie, mdlące znam, bo jest, nie wiem, czy jeszcze jest dostępna, ale wiem, że była seria perfum Star Nature. Mówię tak, jak jest napisane. I tam były zapachy takie typowo słodkie, cukierkowe, pianka marshmallow, jakieś owoce, czekolada. I też był zapach waty cukrowej i ten zapach wydaje mi się identyczny do tamtego. To nic innego jak zamknięta wata cukrowa w sprayu, najprościej mówiąc. Przebija się tutaj tak naprawdę słodycz. Dla niektórych właśnie ta słodycz może być aż mdląca. Myślę, że No nie do końca bym mogła się zgodzić, że jest to zapach uniseksowy, ale tak naprawdę czy musimy dzisiaj rozgraniczać wszystko na płeć, na inne aspekty? Tak naprawdę myślę, że każde perfumy są dla każdego. Jeżeli ktoś ma ochotę pachnieć słodko, cukierkowo, to tak naprawdę kto mu dzisiaj zabroni? Drugim zapachem jest zapach Pink. Jest to też woda toaletowa. Tutaj w nutach głowy znajdziemy różowy pieprz, kardamon, bergamotkę i cytrynę. W sercu zaś karmel, białe kwiaty, a baza jest taka sama: cukier, wanilia i piżmo. Jest to kompozycja też równie słodka, karmelowo-waniliowa, ale jest już mniej taka słodka niż wersja Blue. Ten zapach, powiem szczerze, bardziej mi się spodobał. Jest bardziej, mi się wydaje, taki kobiecy, dziewczęcy. Tutaj jednak gdzieś tam przebija się ten różowy pieprz, pomieszany właśnie z karmelem. I ten zapach, zauważyłam, krócej się na mnie utrzymuje i rozwija się w inny sposób. Ten mi się wydaje dość taki mdlący, przesłodki, totalna wata cukrowa, która no zostaje z nami tak naprawdę najdłużej. A tutaj ten zapach bardziej się rozwija, bardziej się zmienia. Powiem szczerze, taka perfuma za 20 zł nie jest dużym wydatkiem, a myślę, że jest tak naprawdę dużą frajdą. Myślę, że tak trzeba podchodzić do tych zapachów, jak do trochę no, do zabawy, tak? Bo Dominik jest osobą taką tak mi się przynajmniej wydaje z filmików, z których oglądam, przesympatyczną i wprowadzającą tak naprawdę w dzisiejszy czas pandemii, po pandemii tak naprawdę ciężko powiedzieć, bo jeszcze wszystko nie wróciło do normy. Jest osobą wprowadzającą trochę radości, oderwania od codzienności, zwłaszcza młodzieży, tak? I myślę, że cała ta kampania, cały design tych flakonów, wszystko to tak naprawdę jest bardzo spójne, tak jak te dwa kartoniki. Te zapachy myślę, że właśnie mają trafiać do odbiorców tak naprawdę młodszych. Bo nie wyobrażam sobie tak do końca starszej kobiety w tak przesłodzonych nutach, ale kto wie, może tak naprawdę czasem trzeba zaszaleć, zwłaszcza za taką kwotę. Pamiętajmy, że tak naprawdę Bi-es ma w swojej całej działalności, w całej swojej perfumiarskiej kolekcji perfumy trwałe, bardzo ciekawe i myślę, że tutaj też należy się ukłon całej marce i dla Dominika, że wyszli z inicjatywą stworzenia tak słodkich, cukierkowych zapachów. Wszystko tak naprawdę jest na swoim miejscu i tylko od Was zależy, czy zakupicie taki słodki zapach, by wszystkie pszczoły wokół zleciały się do Was, czy nie przepadacie aż za tak słodkimi zapachami. Powiem szczerze, ja kupiłam je z ciekawości i myślę, że różowy na pewno zostanie ze mną dłużej, ze względu na to, że bardziej mi odpowiadają nuty. Nie jest tutaj aż tak słodko mdląco. Napiszcie mi w komentarzach, czy już wąchaliście te zapachy i co w ogóle o nich myślicie. Dziękuję serdecznie za uwagę i pozdrawiam słodko.